Cześć, witam serdecznie wszystkich na kanale Śląski Kaznodzieja, Wiara dla początkujących. Tak jak obiecałem, dzisiaj podsumowanie 40 odcinków, które udało mi się nagrać w ciągu minionego roku. Nie minionego, jeszcze trwającego, ale już niebawem będzie miniony. I szczerze powiedziawszy, jestem bardzo z tego mojego projektu zadowolony. Nabrałem jeszcze większej ochoty do nagrywania filmików i czuję, że się w tym spełniam. Wierzę w to, że te osoby, które chcą małymi kroczkami zbliżać się do Pana Boga i chcą poznawać wiarę chrześcijańską, akurat w tych tematach znajdą coś dla siebie. Starałem się wybrać takie najbardziej istotne i najważniejsze tematy, ubrać je w słowa w taki sposób bardzo przystępny dla każdego normalnego człowieka. I mam nadzieję, że tą moją osobistą misję chrześcijańską w jakiś sposób spełniłem. Oczywiście chciałem powiedzieć, że będę nagrywał kolejną serię innych filmików. Będą one troszkę inaczej przygotowane. I mam nadzieję, że też osoby, które oglądały te wcześniejsze odcinki, będą śledziły mój kanał dalej. Aby już nie przedłużać, na koniec chciałem tylko zachęcić wszystkich do sprawdzenia projektu, który powstał drogą internetową. Jest to projekt, do którego muzykę zrobił Arch, mój przyjaciel z Legionowa. Cały projekt powstał przez internet, dzięki internetowi. Powstawał przez ostatnie 5 lat. Jest tutaj 16 pozycji. Płytka jest dostępna za darmo lub można sobie od nas kupić wersję fizyczną. Jest to projekt hip-hopowy, klasyczne bity. Ja napisałem wszystkie utwory pod muzykę Rafała. Delikatne zabarwienie chrześcijańskie. Znajdziecie na Spotify'u, znajdziecie na YouTubie. Wystarczy wpisać MFGU Arch Piekło Niebo. Znajdziecie od razu, jak wpiszecie w YouTube'a, na pewno wyskoczą promocyjne kawałki. Także gorąco, gorąco zapraszamy do przesłuchania. Dziękuję bardzo za oglądanie, za łapki, za subskrypcję, za to, że jesteście ze mną na kanale. I mam nadzieję, że grono oglądających wciąż będzie się powiększało. Bardzo dziękuję. Wszystkiego dobrego i z Panem Bogiem. Trzymajcie się ciepło.